Dzień dobry, Justyn Adamski. Na moim kanale jest kilka filmów związanych z migracją bazy danych płatnika z wersji M D B na S Q L. Postanowiłem jednak powtórzyć jeszcze ten temat, ponieważ, y, przytrafiła mi się baza, na której wystąpił błąd podwójnego klucza. Więc, y, celem przypomnienia powiem, y, że, y, aby z-, wykonać migrację na systemie sześćdziesięcioczterobitowym, musimy sobie zainstalować M S S Q L w wersji trzydziestodwubitowej. Ja tu, y, mam system sześćdziesięcioczterobitowy, ale na tym systemie mam kilka, kilka wersji S Q L-a. Między innymi mam, y, S Q L trzydziestodwubitowy i dwa S Q L sześćdziesięcioczterobitowe. Ten trzydziestodwubitowy to jest S Q L dwa tysiące czternaście i on na systemie, y, sześćdziesięcioczterobitowym bez problemu mi się zainstalował. Po instalacji takiej, takiej wersji S Q L-a musimy wykonać, jeżeli jest to czysta instalacja, musimy odblokować wykonywanie pewnych funkcji, które ze względu na bezpieczeństwo serwera domyślnie są wy-, wyłączone. Ja ten skrypt już prezentowałem wcześniej, treść tego skryptu skopiuję do opisu filmu. No i mamy bazę płatnika, mamy bła-, bazę płatnika w wersji M D B. Teraz, y, y, ja, y, przedstawię, y, jeszcze, mm, jakie problemy tu wystąpiły. Otóż pojawił się problem z podwójnym kluczem. Y, podczas, y, konwersji miałem taki komunikat, że jest podwójny klucz, e, w dzienniku, y, y, w, y, w tabeli dziennik. Podwójny klucz, y, przerywa migrację, program, y, się wyłącza i nie możemy dokończyć migracji, więc praktycznie migracja nie jest wykonana, nawet do momentu, kiedy nastąpił ten, y, błąd, ponieważ, y, musi cała migra-, y, migracja przejść, wszystkie tabele muszą zostać skonwertowane i baza musi być spójna. Wyeliminowanie niektórych tabel powoduje to, że baza nie jest spójna, więc taka jest filozofia tej migracji, że muszą przejść wszystkie procedury, które są przewidziane do migracji. I ponieważ, y, ta-, taką bazę, y, przypadkowo uzyskałem, pokażę, jak sobie poradzić z tym problemem.
Tak jak mówię, na początku, ponieważ to była świeża instalacja, musiałem uruchomić te skrypty. Ja sobie skopiuję nazwę tego S Q L-a. Będzie mi potrzebny, potrzebna ta nazwa. No i oczywiście wchodzimy administracja, ustawienia bazy, baza i migracja bazy. Dane zostaną zmigrowane na Microsoft S Q L Server. Trochę to trwa niestety, zanim się przebije. No coś nie poszło. Aha, jest tutaj. Tu wklejam sobie tę nazwę tej bazy i tu nazwię tą bazę błąd pierwszy. Błąd pierwszy. Użyć, ja zawsze używam autoryzacji istniejącego konta użytkowników. Na moich serwerach głównym administratorem jest użytkownik S A. A hasło mam tak, standardowe hasło, jakie używają aplikacje Asseco Business Solution. Tu zawsze wybieram autoryzację istniejącego konta użytkowników, dlatego że pełniejsze są możliwości takiej komunikacji. Większe uprawnienia ma. Wybieramy tu tą bazę, tą pierwszą, to jest starszy serwer S Q L dwa tysiące czternaście. Proces migracji się rozpoczął.
Czekamy na efekty. No i przeszła. Zaraz poczekajmy. Aha, jest. Czyli jednak wywołał mi błąd. Ten błąd, który tu miałem wcześniej, przy wcześniejszej migracji, zrzucony. Numer w tej jest tabela dziennik i w tej tabeli jest jakiś rekord, którego I D jest szesnaście tysięcy, nie, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy sto dwadzieścia siedem. I teraz co my możemy zrobić? Otóż musimy tą bazę, tą bazę musimy odszukać i otworzyć w programie M S Access. Mam, a klucz nie mam skopiowanego. Klucz muszę jeszcze raz skopiować, hasło. Hasło do bazy. Odszukuję tabelę dziennik. Dziennik jest tabela. Dziennik. Tu są wpisy w tej tabeli, co jest wykonywane, jaki operator wykonuje operację. I tu klikam w ten I D, filtr równa się, podaję to, jeszcze raz sprawdzam, jaki tam był numer, sto sześćdziesiąt sześć sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt sześć sto dwadzieścia siedem. Odszukuję ten rekord. Widzę rzeczywiście, że mam dwa jednakowe wpisy, więc jeden z tych wpisów, ten drugi, usunę. OK. Usunął mi się ten rekord. No i teraz zapisuję. Wychodzę z tej bazy. No i robię wstecz, bo muszę zmienić, bo na tym serwerze S Q L już jest założona taka baza błąd jeden.
Jest taka baza i już drugi raz tej bazy nie będziemy mogli użyć, więc musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć do momentu, gdzie podaje się nazwę bazy S Q L. Też to chwilę trwa, ale cierpliwie poczekamy. <clears throat> Jeszcze raz sobie wkleję nazwę tego serwera, żeby się nie pomylić. No i teraz nazwiemy tą bazę konwer-, konwersja jeden. Użyjemy autoryzacji istniejącego konta użytkowników. Robimy dalej. Też hasło. Każdy serwer ma swoje hasło. No i obserwujemy konwersję bazy, czy, czy konwersja przebiegnie prawidłowo po usunięciu. Być może na innej tabeli też, chociaż przyznam się, że ja już robiłem tą konwersję wcześniej na tej bazie, tylko ten jeden błąd wystąpił. Więc mamy nadzieję, że ta konwersja przebiegnie prawidłowo do końca. Tworzy się.
Czekamy na końcowy komunikat, że konwersja się odbyła. No i dobrze, i migracja jest zakończona i możemy od razu się zalogować do tej bazy. Ja nie będę tego robił. W każdym razie migracja jest już utworzona i mamy pewnie na tej, na tym serwerze y, sobie odświeżymy widok. Jest taka kontrolka odświeżająca widok. Jest nowa baza, y, y, jest nowa baza, konwersja jeden, ta, którą chcieliśmy. Możemy się przełączyć z płatnika do tej bazy od razu już po konwersji lub później. Ja, ja nie będę teraz się przełączał. Zostawię tak, jak jest. W każdym razie każdy komunikat można tego typu o podwójnym kluczu, można te podwójne klucze bardzo prosto odszukać i usunąć te podwójne klucze. No i wtedy ta baza będzie prawidłowa. Dziękuję za uwagę.